Liturgia Słowa w swojej mądrości przedstawia nam temat dwóch dróg. Warto zawsze trzymać się Słowa Bożego, bo nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Kościół dziś, jak matka, karmi nas i pokazuje dwie drogi. W pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa z 30 rozdziału słyszeliśmy to piękne słowo przestrogi, upomnienia, ale też zachęty. Bóg mówi: kładę dziś przed Tobą życie i szczęście lub śmierć i nieszczęście. Bóg pokazuje Izraelowi dwie drogi, które człowiek może wybrać. Każdy człowiek i to w każdym momencie swego życia. Ale jednocześnie Bóg zachęca do tego, by wszyscy, którzy Mu uwierzyli, którzy Go pokochali, poszli po Jego drogach, po Bożych drogach, a wtedy Bóg będzie błogosławił. Jeśli zaś człowiek odwróci się, nie usłucha i zbłądzi, Boże Słowo mówi, będzie kłaniać się obcym bogom, to wtedy, mówi Bóg, na pewno zginiecie. Słowo Boże więc przedstawia dwie drogi jako alternatywy dla każdego człowieka. My wybraliśmy Bożą drogę i trzeba na niej się utrzymać, a jednocześnie bardzo prosić Boga, by ci, którzy z tej drogi zeszli albo tej drogi jeszcze nie odkryli, by na tę drogę Bożą weszli. To jest bowiem fundament odnowy rodzin, odnowy narodu Polski, wejść na Bożą drogę, kroczyć po drogach Pana, czyli w Niego uwierzyć, pokochać i być posłusznymi. Księga Powtórzonego Prawa. Bóg w tym słowie mówi: wybierajcie. Człowiek więc zawsze stanie przed wyborem. Każdego dnia stajemy przed wyborem. Bóg mówi: wybierajcie, ale dodaje: wybierajcie życie, abyście żyli. Wybierajmy Boże życie po Bożemu, słuchając Jego głosu, jak mówi Bóg, i lgnąc do Niego, i módlmy się w tej mszy świętej, by Polacy wybrali Boga, by przede wszystkim wybrali Boga w głębi swoich serc. To jest fundament odnowienia kraju, odnowienia rodzin, odnowienia życia osobistego. Wybrać Boga, pokochać Go i iść za Nim. Ten sam temat dwóch dróg w swojej mądrości Kościół dziś przedstawia w psalmie, który był odczytany. To jest psalm pierwszy. Rozpoczyna on Księgę Psalmów, które są najlepszym podręcznikiem i przewodnikiem w modlitwie, szkołą modlitwy dla każdego człowieka. I pierwszy ten psalm, który dzisiaj Kościół nam podaje do modlitwy, przedstawia także dwie drogi. Drogę życia i drogę śmierci. Mówi Boże Słowo w tym psalmie, że ci, którzy poszli drogą życia, to ludzie pobożni. To ci, którzy umiłowali Boga, ale jest także droga błądzących, ludzi, którzy grzesznie odeszli od Pana i ta droga prowadzi do śmierci. W Księdze Powtórzonego Prawa Bóg powiedział, że jeśli człowiek zbłądzi, to pójdzie drogą śmierci. W tym psalmie także droga grzeszników nazwana jest drogą błądzących. I w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie grzech jest najczęściej określany słowem zbłądzenie, pobłądzenie 155 razy. I to jest największy dramat człowieka, gdy pobłądzi, gdy odejdzie, gdy zbłądzi z Bożej drogi. Dlatego też, patrząc dziś na Polskę, patrząc na nasze rodziny, sąsiadów, módlmy się o to, by Bóg dał oświecenie, opamiętanie, by przekonał o grzechu, bo odejście od grzechu to jest droga do odnowy życia, do przemiany świata, do uzdrowienia ludzkich relacji, by ludzie oświeceni Duchem Świętym, którzy przyjmą głos Boga w swoich sumieniach, wrócili na drogi Boże, by nie chodzili po jakichś ślepych uliczkach, bezdrożach, by nie chodzili po ciemności, ale weszli do światła. Psalm ten, kochani, jest wyjątkowy. Zachęcam was do tego, byście modlili się tym psalmem także w czasie Wielkiego Postu. Obok innych psalmów pokutnych, które Bóg nam daje także w tej księdze.
Bóg mówi w tym psalmie, że drogą życia, drogą Bożą idą ci, którzy trzymają się Bożego Słowa. Jeśli chcemy przybliżać się do Pana, mamy właśnie, jak to Słowo Boże uczy, trzymać się Bożego Słowa, karmić się Nim, rozmyślać o Nim, trzymać się mocno Słowa Bożego, a nie telefonu, a nie internetu, a nie telewizora. Trzymać się mocno Słowa Pana, bo ten, kto rozważa to Słowo, karmi się nim. Bóg mówi, rozmyśla nad nim dniem i nocą. Porównany jest do drzewa, którego liście nigdy nie więdną, które wydaje owoce nieustannie, który jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą i który zawsze przynosi owoce. Taki jest człowiek idący drogą Bożą, trzymający się słowa Pana. Czytajmy więc Pismo Święte, kochajmy je, studiujmy, karmmy się nim, jak powiedział Chrystus. Nie samym chlebem bowiem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Wtedy Bóg da łaskę uświęcającą, łaskę Bożego życia. A to Boże życie w tym psalmie przedstawione jest w obrazie tej wody, która płynie w rzece. Wody ożywiającej wierzących. I drugi obraz przedstawiony to druga droga, droga tych, co zboczyli, którzy pobłądzili, którzy odeszli. Bóg ich porównuje do plew, które wiatr rozmiata. Oni nie wydają owocu. Mówi Bóg, droga bezbożnych zaginie. Mamy więc, siostry i bracia, tej Bożej drogi strzec i wskazywać ją innym, by trzymali się Słowa Bożego, by je odkryli, by na nie odpowiedzieli, by w miłości Chrystusowej trwali i w ten sposób będą krzewić wiarę, pomnażać ją i rozwijać w głębi swoich serc. Nie tak dawno w parafii było tutaj spotkanie Sybiraków, którzy doświadczyli tego bólu, wygnania, cierpienia, ciężkiej pracy w nieludzkich warunkach. Jeden pan opowiadał o swojej matce.
która w tych nieludzkich warunkach na Syberii zachowała wiarę, zachowała miłość do Boga i Ojczyzny, a przykładem jej wiernej modlitwy była maleńka książeczka do pierwszej komunii, którą ta pani jako mała dziewczynka zachowała i z której się modliła w języku polskim. Oglądałem ze wzruszeniem tą maleńką książeczkę do pierwszej komunii. Przecież to jest ten pierwszy modlitewnik każdego człowieka. Dla nas także tym modlitewnikiem jest i powinno być Pismo Święte. W ten sposób ci ludzie na Syberii, w nieludzkich warunkach życia, tam cierpiący, pracujący, modlący się do Boga, zachowali wiarę w Boga i miłość do Ojczyzny. Trwajmy i my i nie pozwólmy, by nasze serca pobłądziły, a tych, którzy pobłądzili, nade wszystko próbujmy skierować na Boże drogi, by odkryli na nowo miłość Boga, bo to ona przemienia świat, bo to ona nadaje życiu sens, bo to ona jest najważniejsza. Ci, co zbłądzili, odeszli, jak mówi Psalm 95, moich dróg nie znają, są ludźmi o sercu zbłąkanym. To ci, dlatego, że odeszli od Pana, proponują teraz tabletkę śmierci, destrukcję edukacji, demoralizację. To wszystko jest z powodu tego, że najpierw w sercach było odejście od Boga, pójście za grzechem w drogę bez Chrystusa. Ewangelia dzisiejsza, kochani, przedstawia nam drogę Jezusową. W Ewangelii Łukasza, 9 rozdział, fragment słyszeliśmy. Dzisiaj Jezus mówi, jeśli ktoś chce, znów stawia człowieka przed wyborem, tak jak Księga Powtórzonego Prawa, gdy czytaliśmy, wybierajcie. Jezus też mówi, jeśli ktoś chce iść za mną, niech zrezygnuje z siebie, ze swojego egoizmu, ze swojej pychy, z tego, że myśli, iż jest nieomylny, wie wszystko najlepiej. Niech zaprze się siebie, mówi Jezus, niech weźmie krzyż swój na każdy dzień i niech mi towarzyszy. O to prosi Pan, zapraszając nas dziś na swoją drogę. Ale jednocześnie prosi Jezus i umacnia nas, że kto chciałby życie swoje uratować, zachować dla siebie, zabezpieczyć się, ten zgubi je. A kto odda swe życie Bogu, zawierzy, poświęci przyszłość ze względu na mnie, mówi Pan, ten to życie uratuje, dosłownie ten się zbawi. Co za korzyść, mówi Jezus, odniesie człowiek, choćby cały dosłownie kosmos zyskał, kosmos cały by zdobył, ale jeśli siebie zgubi. Znów pojawia się ten termin określający w Biblii grzech. Jeśli siebie zgubi, zatraci lub szkodę poniesie, dozna straty, co będzie miał z tego za korzyść? Więc Pan zaprasza. Co da człowiek w zamian za swoją duszę? Ona jest nieśmiertelna, bezcenna. I Chrystusowi na tym nade wszystko zależy, byśmy uświęcali nasze dusze poprzez sakrament spowiedzi, poprzez Najświętszą ofiarę mszy świętej i nasze modlitwy przedłużone w adoracji, pełne wyciszenia, pokoju, tak jak to czynimy po tej mszy świętej, towarzysząc Chrystusowi w Ogrójcu.